Cześć wszystkim, tu Inżynier Domu. Dzisiaj krótki odcinek o narzędziu, które mam nadzieję, że pomoże Wam w pracy, szczególnie wtedy, kiedy macie jakieś bugi lub coś nie działa. Będzie dzisiaj o statycznej analizie kodu. Brzmi poważnie, ale to nic trudnego. Będę pokazywał na przykładzie narzędzia zwanego cppcheck. Dla większości programistów C, C++ pracujących komercyjnie jest to dość standardowe narzędzie i myślę, że każdemu, nawet programującemu dość hobbystycznie, takie narzędzie się przyda. O co chodzi z analizą statyczną kodu? Po stronie programisty leży pewna odpowiedzialność, ponieważ języki programowania, tutaj C, C++ szczególnie, dają duże możliwości programiście. Ale idzie za tym pewna odpowiedzialność, ponieważ kod może być zbudowany przez nasz kompilator, ale narażony na wiele problemów, nie tylko jakichś takich drobnych, stylistycznych elementów, że nasz kod po prostu więcej zajmuje, a nic tam nie robi, ale także na wycieki pamięci, pisanie po różnych miejscach w pamięci, które nie powinny być przez nas ruszane. I właśnie w takich miejscach często możemy wykorzystać narzędzia, które troszeczkę nam automatycznie sprawdzą nasz kod. Więc najlepiej pokażę to na przykładzie. Kod jest krótki, nie chciałem tutaj nic takiego wielkiego, prawdziwego, można tak powiedzieć, żeby nie przyćmiewać tego, co jest najważniejsze. Powiedzmy, że to jest jakiś robot, który ma nogi, zbudowane z serw, ileś ma tych nóg i one mogą się poruszać. Move jest funkcja. I taki kod, który tutaj jest, może się zbudować, kompilator to przepuści, wszystko fajnie, możemy nawet sobie wgrać to na płytkę, liczymy, że będzie to działało, no i okazuje się, że nie działa. I zaczynamy, tak jak mówiłem wcześniej, rozmyślać, a może mi tutaj serwo źle się podłączyło, czy coś takiego, mam złe zasilanie. Zaczynamy szukać, a moglibyśmy zrobić wcześniej coś takiego, jak właśnie ta analiza statyczna kodu. Jest to bardzo proste w uruchomieniu. Jeśli tak jak ja korzystacie z VS Code'a, jeśli nie, no to zapraszam do linku poniżej, jeśli chcecie mieć takie środowisko. Tutaj cppcheck jest wbudowany. Cppcheck, czyli właśnie narzędzie do analizy statycznej kodu. Potrzebujemy tylko wejść tutaj przez tą ikonkę PlatformIO. Ja mam tutaj specjalny environment zbudowany pod to. Zaraz będę mówił co i jak. Klikamy sobie check i przechodzi to właśnie przez analizę statyczną kodu. Za pierwszym razem będzie pewnie to trochę dłużej trwało, ponieważ cppcheck pewnie się tam musi zaktualizować, sprawdzić i tak dalej. No i dostajemy taki fajny raporcik, z którego możemy już sobie sporo wyczytać. Błędy mamy podzielone na kilka grup o wysokim zagrożeniu, średnim i niskim.
To nam może pomóc, czym się najpierw zająć. Dwa błędy stylistyczne, które są widoczne przy CPP checku w PlatformIO, to są związane z tym, że nie korzystamy z main, tylko loop i setup, więc te możemy sobie troszeczkę odrzucić. Ale na przykład mamy pierwszy taki niskopoziomowy, że mamy funkcję reset, której nigdy nie używamy. No tak, czyli mamy tutaj troszeczkę porządku do zrobienia. Następnie mamy second leg, tutaj jest niezainicjowana wartość, tak? A mamy wskaźnik i nie ma do niego tak naprawdę żadnej wartości, więc prawdopodobnie jest tam śmieć. I może byśmy chcieli za chwilę używać tego second leg i byłby problem właśnie w tym momencie. Potem mamy już position. Nie jest zainicjalizowany nigdzie. Powinno być na przykład w konstruktorze jakaś wartość domyślna, lista inicjalizacyjna i tam position jakoś uzupełnione najlepiej. Następny błąd to błąd, który często jest dość spotykany, a jest to błąd kardynalny, krytyczny, ponieważ tutaj jest tablica na cztery elementy, legs, czyli 0, 1, 2, 3, a ja tutaj używam szóstej nogi mojej. Aplikacja mogłaby się wywalić. Podobnie mogłoby być, jakbym na przykład na wskaźnik gdzieś zainicjowany śmieciami właśnie też próbował pisać, to także mogłoby się skończyć resetem. O dziwo, takie błędy mogłyby dość szybko nie wyjść podczas użytkowania, mogłyby wyjść za jakiś czas, no i to są najgorsze błędy do szukania, prawda? No ale tu jest clue właśnie działania takiej analizy statycznej kodu, że staramy się wykryć błędy przed ich wystąpieniem na urządzeniu. Oczywiście to nie jest pełna lista błędów, którą wykrywa cppcheck. Jest tego naprawdę dużo. Sami możecie się przekonać, testując te narzędzie. No i dobra, a jak sobie to uruchomić teraz? Pokażę teraz, jak to u mnie działa z VS Code i PlatformIO. Możecie także sobie zobaczyć swoje środowiska, z których korzystacie, jeśli to jest inne, ponieważ do części jest już możliwość właśnie włączenia zintegrowanej wtyczki cppcheck. Co potrzeba tutaj w PlatformIO? Musimy sobie wejść w ikonkę PlatformIO i tutaj wybrać Platforms. Znajdziemy tutaj platformy, na przykład Atmel AVR, jeśli na takie proste płytki Arduino wrzucacie swój kod. I musimy sobie tutaj dociągnąć platformę native. Ona nam się przyda także przy unit testach. Znaczy, można się bez niej obejść, ale będzie z tym, powiedzmy, czystszy ten raport dla nas zaraz. Następnie będziemy sobie tworzyć dodatkowy environment. To często pokazuję na live'ach, bo to się też przydaje poznanie tego pliku w PlatformIO, PlatformIO ini dla projektu.
I tutaj, tak jak mam moją platformę, w tym wypadku pod jakieś tam Arduino Nano, tak, to dorzucam sobie dodatkową zawsze platformę, którą nazywam check. Wrzucam tylko tutaj native właśnie tą platformę. Nie dorzucamy tutaj bibliotek, jeśli mamy jakieś w projekcie najlepiej. Czasami biblioteki, jak sobie sprawdzicie, to one też mają swoje błędy. To jest trochę smutne, że ludzie wydają biblioteki i one nawet średnio przechodzą analizę statyczną kodu, a tak się dzieje. I moglibyście nie widzieć tylko swoich błędów, ale także błędy z na przykład innych bibliotek. No i wtedy już w zakładce PlatformIO będziecie widzieć swój nowy environment i z niego właśnie w zakładce zaawansowany czy Advanced znajdziecie opcję check. Klikacie ją i już jest raport. Tak jak wspomniałem, jest alternatywa, można sobie ściągnąć CPP Checka osobno, można sobie to ściągnąć ze strony, link poniżej filmiku. Jest wersja z GUI, można oczywiście odpalać to z wiersza poleceń. Jest tam instalka pod Linux, jeszcze prostsza. No a ja tutaj pokazuję pod Windowsa. Nie pokazuję, jak zainstalować, bo jest banalnie proste, nic tam nie trzeba konfigurować. I tutaj wciągamy także nasz plik CPP, który sobie w tym momencie chcę przeanalizować. Możemy ich wrzucić więcej i mamy bardzo podobny raport. W tym wypadku nawet nie widzi tutaj problemów z setup i z loop. Dostaliśmy 4 błędy, mamy ładne ikonki pod względem tego, jak to jest ważne, czy jest warning, czy jest error, czyli poważny błąd, czy to jest coś stylistycznego. Dokładną linię, co także dostawaliśmy przy tamtym raporcie, więc wiemy, gdzie szukać, i dokładny opis, co z tym należy zrobić. Mam nadzieję, że teraz wasz kod będzie już lepszej jakości.
To tyle na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, to zostawiacie w komentarzach poniżej filmiku. Zapraszam Was na Discorda oraz oczywiście do wsparcia kanału i zostawienia łapki w górę. Na razie.